Długa droga, ale nie jesteśmy gejami. Odcinek się kończy, kiedy powiem coś gejowskiego.
Stary, przecież odcinek skończyłby się po 10 sekundach.
No na razie jeszcze nie powiedzieliśmy nic gejowskiego, nie?
Ale ja jestem gejem.
<laughs> I koniec filmu.
Ej, ale śpisz?
Szukam łóżek jakiegoś, to nie wiem, nic tu nie ma.
To zabij owce.
Chodź do mnie.
Ja pierdolę, ale akcja, ale akcja, ale akcja. Biushi, jestem obok!
Ja śpię, ja śpię. A łóżko dalej czeka.
Ej, chujowy ten speedrun.
Kiedy nagramy... Nie, kiedy zagramy w Roblox?
Ja pierdolę, no nie nauczysz się.
Na chuj mnie przerzucasz, dziwko jebana! Wypierdalaj!
5 złotych.
Zjebane pytania zadajesz, kurwa.
Ale kurwa, czy to do ciebie dotyczy? Zamknij pizdę, kurwa, śmieciu.
No właśnie nie.
No właśnie, więc utkaj pizdę.
Może chcesz teraz porozmawiać o swoim problemie z k***kami może, co? Myślałeś kiedykolwiek na przykład, żeby przestać ich używać po prostu?
Nie.
Interesowałeś się kiedykolwiek chemią, załóżmy?
Tak, interesowałem.
Twoja ocena to nie wskazuje, jak widziałem, ale jakbyś usiadł do nauki chemii, myślę, żebyś dużo osiągnął w tym aspekcie, skoro znasz takie specyfiki jak MF.
Ja czuję chemię do kolegi!
<laughs> Ale to nie jest nic złego.
Ja też za niego czuję chemię.
Chemia z języczkiem!
Jestem gejem.
Ja też!
Masz problem z agresją jakiś. Czy w domu ci biją?
Co ty kurwa powiedziałeś?
Czy w domu?
Mnie też biją.
Śmieciu!
Mój tata powiedział, że geje to jeszcze spoko, ale te
Ta jebać!
Skąd problem z agresją?
Bo ja go biję. Muszę gdzieś wyładować swoje emocje.
Zjadł, a nie wiem co. Budyń! Nie budyń! Ja bym sam coś zjadł u siebie, tylko nie wiem co właśnie, bo jak skoro tam są dwie pizze, to ja mogę zjeść u siebie. <laughs> Nie będę jadł budyniu.
Zjedz budyń, proszę! Bym se może zrobił budyń.
Co byś se zrobił?
Budyń. Zjadłbym budyń. Jak się zagotuje woda, to będę miał budyń. Lecimy gdzieś.
Bez budyniu to nie robota, poczekaj na budyń. O, będzie budyń!
Jaka mega fota.
Poka.
Na montowanku.
Ja pier...
Ale długi.
Tutaj wersja na tapetę jak coś, w innej perspektywie, proszę bardzo.
To jest z tego 4x3, to większy to będzie.
Tak się perspektywą bawić, wysyłasz lasce nudesa 4x3, żeby był dłuższy. Sirą już takie obcykane ruchy. Zmieniam format w PNG, a nie w JPEG-u, bo lepsza jakość. Psiłka.
Psiłka.
<laughs> Zobacz, jaka psiłka.
Ona będzie latać za mną, pa.
No właśnie.
Oła, u***ała mnie, u***ała mnie! Masz tak faktycznie jak w filmach, że jak na przykład spadną ci okulary, to musisz tak wiesz na czworaka je szukać?
Masz tak, że czasami myślałeś, żeby się nie jąkać, jak coś gada, bo powiedzieć.
A jakbyście mieli wybór, panowie, nie? Zarazić się kiłą od matki czy od babki, to od kogo byście wzięli?
Matki i babki.
No co to za różnica?
Pół na pół. No kogo byś musiał wyruchać, matkę czy babkę?
Aha, no tak.
<laughs>
On jeden chuj. I to, i to zostaje w rodzinie, wyjebany.
Dawid, kurwa, wiesz, że cię nienawidzę, nie? Wiesz, kurwa, że cię nienawidzę, ty chamie zbolały, kurwa! Nic się nie zmienia, nic się nie zmienia, tyle czasu w tej ekipie i kurwa nic się nie zmienia, wiesz, pierdolę to, kurwa!
Ej, co ty kurwa chcesz?
Dawid, kurwa, wiesz, że cię nienawidzę, nie? Wiesz, kurwa, że cię nienawidzę, ty chamie zbolały, kurwa! Nic się nie zmienia, nic się nie zmienia, tyle czasu w tej ekipie i kurwa nic się nie zmienia, wiesz, pierdolę to!
Prima aprilis, skurwysyny.